Witamy serdecznie w 14. odsłonie cotygodniowego skrótu informacji z życia naszego miasta. Jesteś w szkole, pracy, na wyjeździe, nie masz czasu, aby śledzić na bieżąco wydarzenia mające miejsce w Płońsku? Dzięki nam masz możliwość wirtualnej wizyty wszędzie tam, gdzie nie mogłeś być osobiście. Śledź na bieżąco PłońskTV i wiedz, co dzieje się w naszym mieście. W związku z apelem mieszkańców ulicy Głównej w sprawie zalań terenów prywatnych spowodowanych nieprawidłową melioracją terenu, postanowiliśmy bliżej przyjrzeć się temu problemowi. Dopóki sprawa nie znajdzie rozwiązania, będziemy na bieżąco informować widzów o jej postępach.
Problem występuje od jesieni zeszłego roku. Od tamtej pory są systematycznie pisane pisma, łącznie z podpisami tutaj naszych sąsiadów, do pana burmistrza. Dwa razy dostaliśmy odpowiedź, na resztę pism niestety nie dostaliśmy odpowiedzi.
W dniu 15 września o godzinie 16:30 na miejskim stadionie Tęcza 34 zmierzyła się z Huraganem Wołomin. Po ostatnich srogich przegranych niestety i tym razem klub nie był w stanie wywalczyć zwycięstwa. Mecz zakończył się wynikiem 1-0 dla drużyny z Wołomina.
No, zabrakło nam na pewno walki w drugiej połowie. No, oddaliśmy pole gry przeciwnikowi, no i tak się skończyło. No. Zabrakło, tak jak mówię jeszcze raz, zabrakło na pewno walki, dokładności, powrotu. O.
W niedzielę 19 września w Arcelinie odbyły się piąte dożynki gminy Płońsk. Na przybyłych gości czekało wiele atrakcji, m.in. konkursy, stoiska związane z doradztwem rolniczym oraz wesołe miasteczko. Gwiazdą wieczoru był zespół Czerwone Gitary.
Już piąty rok kontynuujemy płońskie gminne dożynki jako jedyna z niewielu gmin powiatu płońskiego.
W miniony poniedziałek odbyła się konferencja zorganizowana przez Mazowiecką Wspólnotę Samorządową, Płońskie Forum Samorządowe oraz Nowe Pokolenie Płońsk XXI wieku. Podczas spotkania organizatorzy udzielili poparcia swojemu kandydatowi na burmistrza naszego miasta w zbliżających się wyborach samorządowych.
Naszym wspólnym kandydatem w tych wyborach będzie Krzysztof Tucholski.
Wiesz co, Mateusz, tak się zastanawiałem. Patronem Ciechanowa jest święty Piotr, Mławy święty Wojciech, Płock za patrona ma świętego Zygmunta. Wiesz może, kto jest patronem Pułtuska?
Wiem, święty Mateusz.
Zgadza się, ale na pewno nie wiesz, kto jest patronem naszego miasta.
Też wiem, tylko zastanawiam się, czy wiedzą o tym nasi mieszkańcy. Zapraszamy na kolejny konkurs w naszym portalu, w którym nagrodą jest godzina gry w kręgle w Tequila Club. Pytanie konkursowe brzmi, kto jest patronem naszego miasta? Odpowiedzi do 1 października do godziny 24 prosimy przesyłać na adres konkurs@wirtualnyplonsk.pl. Zwycięzcę wyłonimy w sobotę 2 października podczas nagrania materiału z mieszkańcami naszego miasta. Więcej szczegółów dotyczących konkursu znajdziesz na naszej stronie www.wirtualnyplonsk.pl. Chcesz zagrać w kręgle? Już teraz przyślij maila z poprawną odpowiedzią.
Piąte płońskie dożynki. Również mieszkańcy Płońska bacznie stawili się. Nie, jeszcze raz.
Wiesz może, kto jest patronem Pułtuska?
Wiem.
Ja nic nie widzę.